Dzień dobry, miło mi Was powitać na prezentacji poświęconej bezpiecznemu kanałowi sygnalisty. Bezpieczny kanał sygnalisty, jeżeli jeszcze o tym nie słyszeliście, jest takim systemem, który już niedługo większość polskich firm, nie tylko firm, również instytucji będzie musiało wdrożyć. Wynika to z rozporządzenia Unii Europejskiej, z tak zwanej dyrektywy o ochronie sygnalistów. W tej prezentacji postaram Wam się przybliżyć temat i samego systemu, i samej dyrektywy. Natomiast pozwólcie na początek, że krótko się przedstawię. Ja się nazywam Jakub Staśkiewicz, jestem, mówiąc tak bardzo ogólnie, konsultantem do spraw cyberbezpieczeństwa, natomiast mówiąc trochę bardziej szczegółowo, zajmuję się m.in. audytami bezpieczeństwa informacji, testami penetracyjnymi. Jestem autorem bloga opensecurity.pl poświęconego cyberbezpieczeństwu oraz założycielem i trenerem w Szkole Sztuk Walki z Cyberprzestępcami najsłabszeogniwo.pl. To są takie podstawowe moje zakresy zainteresowań. Mówię to dlatego, żeby podkreślić, że nie jestem prawnikiem, nie będę w tej prezentacji dotykał takich tematów mocno prawniczych, będę głównie opierał się na faktach, które są znane, które w rozporządzeniu, w dyrektywie, przepraszam, europejskiej zostały zapisane. Zanim przejdziemy jednak do tematu samej dyrektywy i jej wymogów, zacznijmy od takiej rzeczy podstawowej, wyjaśnienia sobie pojęcia sygnalisty. Kim jest sygnalista? Bo być może jeżeli nie mieliście wcześniej do czynienia z tym zagadnieniem, ze mną tak było, zanim usłyszałem o samej dyrektywie, o wdrożeniu tych przepisów, to pojęcie sygnalisty było dla mnie takie dosyć mgliste. Otóż sygnalista jest osobą, która dowiedziała się o jakichś nieprawidłowościach, najczęściej w toku prowadzonej przez siebie pracy zawodowej, czyli w środowisku swoim zawodowym, w miejscu pracy lub w jakimś innym miejscu, w którym w ramach pełnienia obowiązków zawodowych miała okazję przebywać. Dowiedziała się o nieprawidłowościach, które wynikają najczęściej z jakichś takich niskich pobudek materialnych organizacji, która dopuszcza się tych nieprawidłowości, organizacji bądź osoby. Robi to po to, aby w jakiś sposób albo zarobić, albo zaoszczędzić. Sygnalista natomiast postanawia nie przechodzić nad tym do porządku dziennego, postanawia tą sytuację zgłosić, upublicznić najczęściej dla dobra ogółu, dla dobra społeczności, która w wyniku tych nieprawidłowości w jakiś sposób traci lub cierpi, mogąc o tym nawet nie wiedzieć. Co jest istotne, sygnalista, dokonując takiego zgłoszenia, naraża bardzo często swoje bezpieczeństwo, może się spotkać z jakąś akcją odwetową, więc będąc taką osobą, która bierze na siebie odpowiedzialność za upublicznienie jakiejś informacji, jednocześnie musi się liczyć z tym, że jakieś przykre konsekwencje mogą go spotkać.
Jakie nieprawidłowości mogą być zgłaszane przez sygnalistów? Otóż jeśli chodzi o dyrektywę europejską, to dotyczy ona ochrony osób zgłaszających nieprawidłowości, czyli naruszenia prawa europejskiego. Natomiast w samej dyrektywie zawarte jest takie zalecenie, żeby kraje członkowskie, wdrażając te przepisy, rozszerzyły tą ochronę sygnalistów również w przypadku zgłaszania nieprawidłowości dotyczących jakiegoś prawa lokalnego. I tutaj katalog tych naruszeń jest bardzo spory, bo jeżeli mówimy o naruszeniach, wszelkich naruszeniach prawa, no to są to wszelkie działania, które są nielegalne, ale w większości przypadków ograniczają się one do takich działań, które osoba lub instytucja podejmuje po to, żeby w jakiś sposób działać na własną korzyść, jednocześnie działając na niekorzyść swoich na przykład klientów czy jakiegoś konkretnego społeczeństwa. Najczęściej spotykane przykłady takich naruszeń to są jakieś malwersacje środków publicznych, jakieś oszustwa podatkowe, które wiadomo, że są pokrywane z pieniędzy wszystkich podatników, czyli z pieniędzy nas wszystkich. Sygnalista, zgłaszając takie nieprawidłowości, no działa więc też niejako jakby na korzyść społeczeństwa. Mogą to być przypadki jakichś nieuczciwych praktyk ze strony producentów na przykład żywności, którzy stosują jakieś niedozwolone, ale tańsze środki w produkcji albo ukrywają jakieś etapy produkcji po to, żeby zwiększyć swoją przewagę konkurencyjną, robią to w sposób niezgodny z prawem. Może być tak, że są to naruszenia jakichś przepisów bezpieczeństwa, które mogą skutkować tym, że pracownicy danej instytucji pracują z narażeniem zdrowia lub nawet życia. Mogą to być przypadki naruszenia ochrony danych osobowych. Można tutaj tych przykładów mnożyć wiele, natomiast istotne jest to, że w większości przypadków konsekwencją takich działań jest jakaś szkoda większej grupy społecznej lub szkoda osób, które pracują w danej organizacji. Przykłady takich znanych sygnalistów, gdybyśmy chcieli sobie wymienić, przygotowałem tutaj takie dwa chyba dosyć znane. Przypuszczam, że przynajmniej część z Państwa słyszała te nazwiska. Edward Snowden to jest chyba postać taka w świecie, zwłaszcza osób zajmujących się bezpieczeństwem informacji, na pewno znana. Jest to były pracownik CIA, współpracownik Naczelnej Agencji, Narodowej Agencji, przepraszam, Bezpieczeństwa w Stanach Zjednoczonych, który w roku 2013 upublicznił setki czy nawet tysiące dokumentów, z których wynikało, że służby wywiadowcze Stanów Zjednoczonych prowadzą taką zakrojoną na skalę w zasadzie całego świata akcję inwigilacyjną, polegającą na tym, że mają dostęp do korespondencji, mają dostęp do kanałów komunikacji, do rozmów telefonicznych różnych osób, również znanych osób ze świata polityki, między innymi Angela Merkel była na liście tych osób, które były przez te służby inwigilowane, podsłuchiwane. Wyszły tutaj też na jaw powiązania tych firm z różnymi firmami informatycznymi, zwłaszcza ze Stanów Zjednoczonych, od Facebooka, poprzez Google, poprzez Microsoft, po Apple, wszystkie duże firmy informatyczne, które dostarczają jakieś narzędzia do komunikacji. Okazało się, że gdzieś tam przez te służby są zachęcane, czy być może nawet zmuszane do tego, żeby dawać im dostęp do swoich systemów, dawać im możliwość śledzenia użytkowników. I Edward Snowden jest tutaj takim przykładem sygnalisty dosyć kontrowersyjnym, ponieważ z jednej strony działał on, tłumaczył to tak, że działa na korzyść społeczeństwa, ponieważ mieszkańcy nie tylko Stanów Zjednoczonych, ale innych krajów, które przez służby amerykańskie są podsłuchiwani, mają o tym prawo wiedzieć. Natomiast z drugiej strony w samych Stanach Zjednoczonych nie uzyskał on statusu sygnalisty, mimo że za sygnalistę jest uznawany, ponieważ tam zarzucono mu naruszenie prawa. Odtajnienie tych dokumentów, które on upublicznił, było jednocześnie złamaniem prawa w Stanach Zjednoczonych. Snowden musiał uciekać do Rosji. W Rosji przebywa do teraz, korzystając z ochrony tego kraju. I jest to często podawany taki przykład, który pokazuje, że sygnaliści, czy też podejmowane przez nich działania mogą mieć charakter dosyć kontrowersyjny. Drugim przykładem, już takim bardziej oddającym ideę jakby samej instytucji sygnalistów, jest Siergiej Magnicki. Siergiej Magnicki jest, czy był niestety, bo ta jego działalność związana z sygnałowaniem skończyła się dosyć przykro. Był on księgowym rosyjskim, który nagłaśniał takie przypadki powiązania rosyjskich władz z różnymi firmami rosyjskimi, z różnymi oligarchami, którzy często też wiązani byli ze światem przestępczym. Udokumentował on między innymi nielegalne przypadki oszustw podatkowych w tych firmach, nielegalne przypadki przejmowania przez nie różnej własności, również prywatnej, różnych biznesmenów, w tym biznesmenów zagranicznych. I niestety za to wszystko został postawiony w stan oskarżenia, przedstawiono mu fałszywe zarzuty, które spowodowały, że został na rok umieszczony w areszcie. Proponowano mu współpracę, służby rosyjskie próbowały przyciągnąć go na swoją stronę, zachęcały go, żeby te wszystkie podejrzenia zrzucił na zagranicznych biznesmenów, którzy prowadzili jakieś interesy w Rosji. On odmówił, za co niestety po roku aresztu spotkała go przykra konsekwencja w postaci takiej, że został skatowany przez pracowników służb więziennych. Po kilku godzinach zmarł, nie dopuszczono do niego opieki medycznej i to pokazuje, Dlaczego między innymi sygnaliści potrzebują tak często ochrony, dlaczego te ich działania mogą wymagać tego, żeby od strony prawnej przysługiwał im jakiś specjalny status. Ochrona sygnalistów jest jednak potrzebna nie tylko w krajach takich jak Rosja, gdzie z tą demokracją jest cały czas na bakier, również w krajach bardziej rozwiniętych, cywilizowanych, gdzie ta demokracja dużo lepiej funkcjonuje, jest też potrzebna. Wynika to z tego, że sygnaliści mogą się spotkać z różnymi działaniami odwetowymi ze strony środowiska, którego jakieś nielegalne praktyki nagłaśniają i może to być zarówno takie najbliższe środowisko typu przełożony, typu pracodawca, a może to być jakieś środowisko zawodowe, może niezwiązane konkretnie z miejscem pracy, ale które w jakiś sposób piętnuje działania takiego sygnalisty, powoduje, że jest on w społeczeństwie w jakiś sposób odrzucany. Mogą to być działania takie wiążące się też z jakimiś fałszywymi oskarżeniami. Często jest tak, że te osoby nagłaśniające nieprawidłowości stają się obiektem ataków, próbuje się jakoś je oczernić, kierując w stosunku do nich jakieś fałszywe zarzuty. Mogą się spotkać z mową nienawiści również na szeroką skalę, ponieważ może to być tak, że nagłaśniając jakieś nielegalne działania, jakiś proceder, mogą się stać też wrogami publicznymi jakiejś większej grupy społecznej. I przed tym wszystkim sygnalistów mają uchronić przepisy nowej europejskiej dyrektywy. Co istotne, ochrona sygnalistów dotyczy też ochrony ich członków rodziny, czyli to może być tak, że sygnalista, który zgłasza coś, może spowodować, że takie działania odwetowe będą kierowane w stosunku do osób mu najbliższych i te osoby również tej ochronie na mocy dyrektywy podlegają. Jak chronić sygnalistów? Jakie działania przewidują przepisy prawne, które mają na celu uniknąć czy zapobiec tym wszystkim działaniom odwetowym? No przede wszystkim dyrektywa, która w tej chwili w Unii Europejskiej jest wdrażana, zakłada anonimowość, czyli zakłada taką możliwość zgłaszania nieprawidłowości przez sygnalistów bez konieczności podawania swojej tożsamości, bez konieczności podpisywania się imieniem i nazwiskiem pod zgłoszeniem. I w tym celu, aby to było możliwe, zakłada wdrożenie specjalnych środków technicznych i proceduralnych, o których sobie też za chwilę powiemy. I głównym tym środkiem, który ma to umożliwić, jest tak zwany bezpieczny kanał sygnalistów, czyli system najprawdopodobniej, nie jest to wprost powiedziane, jak on ma wyglądać, natomiast najprawdopodobniej będzie to w większości przypadków system informatyczny, który taką możliwość anonimowego zgłoszenia i obsłużenia później tego zgłoszenia będzie w firmie wprowadzał. Dyrektywa, co jest teraz dosyć istotne, jeśli chodzi o same wdrożenie tej dyrektywy. Dyrektywa powstała w październiku 2019 roku, została przyjęta przez Radę Unii Europejskiej w listopadzie 2019 roku, została opublikowana. Od grudnia 2019 roku weszła w życie i sama dyrektywa daje równo 2 lata wszystkim krajom członkowskim na wdrożenie wynikającej z nich przepisów. Czyli do 17 grudnia 2021 roku Polska ma czas na to, żeby u siebie odpowiednie przepisy wynikające z tej dyrektywy wdrożyć. Pytanie, czy będzie podobnie jak z RODO. Jeżeli pamiętacie sytuację z maja 2018 roku, 25 maja mijał taki okres dostosowawczy, który też, taki dwuletni okres dostosowawczy, który dyrektywa dotycząca ochrony danych osobowych dawała krajom członkowskim i w Polsce 25 maja upływał ten termin, natomiast 9 maja, chyba o ile dobrze pamiętam, weszła w życie dopiero nowa ustawa, polska ustawa o ochronie danych osobowych, czyli tak naprawdę na ostatnią chwilę rzutem na taśmę te przepisy zostały wdrożone, powodując spore zamieszanie. Przede wszystkim w tym ostatnim miesiącu, czy dwóch, trzech miesiącach przed wejściem w życie tych przepisów, no, występował straszny chaos, jeśli chodzi o wdrażanie ochrony danych osobowych. Wszystkie firmy zajmujące się tym przechodziły wtedy taką klęskę urodzaju, ponieważ na ostatnią chwilę wszyscy o tych przepisach się dowiadywali, próbowali je wdrożyć, płacili wtedy jakieś zaporowe stawki, nie mając za bardzo wyboru. Nie do końca no, też to wpływało pozytywnie na jakość tych wdrażanych przepisów. No to wszystko niestety powodowało duże zamieszanie i być może z dyrektywą o ochronie sygnalistów będzie podobnie. Niestety na tą chwilę nie mamy żadnej informacji na temat postępu prac dotyczących nowej ustawy wdrażającej przepisy tej dyrektywy. Ostatni sygnał taki pochodzący z marca 2021 roku z ministerstw odpowiedzialnych za wdrożenie tych przepisów był taki, że trwają prace przygotowawcze do wdrożenia nowej ustawy, natomiast ustawa w formie nawet jakiegoś projektu prawdopodobnie jeszcze nie istnieje. Gdyby istniała, byłaby oddana do konsultacji społecznej, natomiast na tą chwilę nic o tym nie wiadomo. Kogo dotyczą przepisy dyrektywy, czy też kto będzie zobligowany do wdrożenia tych przepisów? Podstawowe dwa kryteria, które o tym mówią, dotyczą wielkości zatrudnienia oraz wielkości rocznego obrotu. Przepisy dotyczą zarówno organizacji prywatnych, jak i publicznych, nie ma tutaj jakichś wyjątków. Natomiast kryterium dotyczące zatrudnienia i obrotów są to kryteria na zasadzie lub. Nie muszą być spełnione oba. Wystarczy, że spełniamy jako pracodawca jedno z tych kryterium, czyli możemy być zatrudniającym powyżej 50 osób lub możemy mieć roczne obroty na poziomie 10 milionów euro i wówczas jesteśmy zobligowani do wdrożenia tych przepisów. Jakie są takie podstawowe wymogi wynikające z dyrektywy? No przede wszystkim wdrożenie systemu ochrony sygnalistów, czyli wdrożenie zarówno procedur, jak i jakichś polityk, które mówią wewnątrz naszej organizacji, w jaki sposób te zgłoszenia przez sygnalistów mogą być dokonywane, w jaki sposób są obsługiwane. Jest z tym związany oczywiście wymóg taki komunikacyjny. Musimy zakomunikować w naszej organizacji pracownikom to, że oni z takiej możliwości mogą skorzystać, że mają taki system, który pozwoli im tego zgłoszenia anonimowo dokonać. Powinniśmy ich też do tego zachęcać. Za chwilę też krótko powiem o tym dlaczego. Sam bezpieczny kanał jako system, no w większości przypadków będzie to najprawdopodobniej system informatyczny, musi być udostępniony pracownikom po to, żeby mogli z niego skorzystać. I co istotne, dyrektywa mówi o takim trzypoziomowym mechanizmie, czy takim trzypoziomowym sposobie dokonywania tych zgłoszeń. Pierwszy poziom to jest taki poziom wewnętrzny, czyli nasz wewnątrz organizacji system, ten bezpieczny kanał sygnalisty, który pozwoli pracownikom dokonać takiego zgłoszenia. Jeżeli jednak to zgłoszenie będzie nieskuteczne, czyli nie zostanie przyjęte, nie zostanie prawidłowo obsłużone, sygnalista ma możliwość skorzystania z poziomu kolejnego. Jest to taki poziom regionalny czy poziom instytucjonalny obsługiwany przez instytucje państwowe. Nie wiemy na tą chwilę, jak to będzie wyglądało, czy będzie to podział właśnie na zasadzie jakichś sektorów gospodarki, czy podział na zasadzie regionalnym, ale będą jakieś urzędy wyznaczone do tego, żeby do nich móc zgłosić naruszenia, które nie zostały na tym poziomie wewnętrznym w prawidłowy sposób obsłużone. I trzeci poziom, jeżeli żaden z tych pierwszych dwóch nie przyniesie skutku, trzeci poziom to jest po prostu opinia publiczna, czyli możliwość nagłośnienia danej sprawy poprzez upublicznienie jej w środkach masowego przekazu, w prasie, w telewizji. No i oczywistym jest tutaj, że jako pracodawcy powinniśmy dążyć do tego, żeby jak najlepiej obsługiwać te zgłoszenia nasze w ramach naszego wewnętrznego systemu, bo jeżeli one nie przyniosą skutku, no to niestety gdzieś musimy się liczyć z takimi przykrymi konsekwencjami, że zostanie to upublicznione, że będziemy mieli wówczas duży, większy problem, bo zamiast wyjaśniać sprawę wewnętrznie ze swoimi pracownikami, będziemy musieli tłumaczyć się przed jakimś urzędem albo przed opinią publiczną. Jakie są wymogi, jeśli chodzi o sam bezpieczny kanał, czyli o ten system do składania takich zawiadomień o naruszeniu prawa? No przede wszystkim anonimowość. System musi gwarantować osobie, która dokonuje zgłoszenia, że jej tożsamość nie zostanie rozpoznana. Nie jest to takie proste, za chwilę trochę więcej o tych aspektach technicznych powiem, natomiast na tą chwilę warto zapamiętać, że ten system musi taką możliwość dawać. Oczywiście Nie jest to zabronione, jeżeli sygnalista ma chęć podpisać się imieniem i nazwiskiem, zgłaszając jakąś nieprawidłowość, może też z tego skorzystać, natomiast nie ma takiego przymusu. Dostępność. Ten system musi być systemem łatwo dostępnym, nie może być tak, że dostęp do niego jest w jakikolwiek sposób ograniczony. Trzeba pamiętać o tym, że nie każdy pracownik na przykład ma swój komputer. Jeżeli nie ma swojego komputera, no to nie może to być system, który gdzieś tam jest zainstalowany i z którego, aby skorzystać, trzeba być pracownikiem mającym swojego laptopa czy peceta, bo są tacy pracownicy w każdej firmie, którzy tego dostępu nie mają. System musi też gwarantować poufność. Pamiętajmy o tym, że pracodawcy na pewno zależy na tym, żeby takie informacje o nieprawidłowościach, o jakichś naruszeniach prawa nie wyciekły gdzieś poza organizację, więc tutaj bezpieczeństwo i poufność tego systemu są też takim bardzo istotnym wymogiem. No i przede wszystkim system musi mieć dedykowany zespół do obsługi, czyli musimy mieć w organizacji wyznaczonych pracowników, którzy wiedzą, jak te zgłoszenia, które w systemie się pojawią, jak je w prawidłowy sposób, zgodnie z jakąś procedurą wewnętrzną obsłużyć, po to, żeby one nie lądowały w takim miejscu, no, gdzie nikt się nimi nie będzie interesował. Aspekty techniczne tego systemu dla sygnalistów. Parę takich kwestii związanych z bezpieczeństwem teraz poruszymy, żeby też trochę Państwa przestrzec przed tym, że wdrażanie takiego systemu na własną rękę nie jest wcale takim zadaniem łatwym. Wydawać by się mogło, że to wystarczy jakiś prosty system, że napiszą go programiści, natomiast tutaj te wymogi, które są stawiane, wymogi techniczne dla tego systemu, no są nie takie banalne do wdrożenia. Przede wszystkim anonimowość musi być zagwarantowana, czyli wszelkie logi systemowe, które najczęściej we wszystkich systemach informatycznych czy serwerach na przykład webowych zawierają masę danych pozwalających na ustalenie tożsamości, na przykład geolokalizacja na podstawie adresów IP. Jeżeli w logach zapisujemy, a większość systemów informatycznych zapisuje adres IP osoby, która łączy się z danym systemem, no to będziemy dosyć często w stanie tożsamość tej osoby ustalić. Podobnie jeżeli chodzi o przeglądarki, systemy webowe w logach systemowych rejestrują nie tylko adres IP, z którego klienci danego systemu się łączą, ale również całą masę danych dotyczących przeglądarki, tak zwany fingerprinting w przeglądarkach. Jest to takie pojęcie mówiące o tym, że na podstawie masy różnych drobnych informacji dotyczących przeglądarki jesteśmy w stanie też użytkowników śledzić. W logach serwera www znajdują się m.in. informacje o tym, z jakiej przeglądarki, jakiego producenta, w jakiej wersji korzysta klient systemu, z jakiego systemu operacyjnego on się połączył, jakie pluginy mógł mieć w tej przeglądarce zainstalowane, z jaką rozdzielczością pracował jego komputer. To wszystko jest masa danych, które gdzieś tam też są w stanie ułatwić śledzenie kogoś i namierzenie jego tożsamości. Kolejnym takim aspektem technicznym są metadane. Jeżeli w zgłoszeniu sygnalista dołącza jakieś pliki, jakieś dokumenty lub zdjęcia, to trzeba pamiętać o tym, że w tych plikach jest cała masa metadanych, która też często pozwoli ustalić, kto takiego zgłoszenia dokonał. Może być tak, że w informacjach dotyczących zdjęcia mamy na przykład informację o tym, jakim aparatem czy jakim telefonem zostało wykonane, a z danego telefonu może na przykład korzystać jedna osoba tylko w firmie. Jeżeli jest to telefon służbowy, no to będzie łatwe to do ustalenia. Kolejna rzecz, historia odwiedzin. Jeżeli ktoś z komputera służbowego dokonuje takie zgłoszenie, no to warto pamiętać, że jego przeglądarka zapamięta fakt, że on daną stronę odwiedził, że dany system webowy został przez niego odwiedzony i też warto o to zadbać, żeby te wszystkie informacje były wyczyszczone, żeby nie były gromadzone. Unikamy w ten sposób tej możliwości namierzenia tożsamości osoby dokonującej zgłoszenia i powinniśmy wykazać, że robimy wszystko, żeby tak rzeczywiście w tym naszym systemie było. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o system dla sygnalistów, no to jest bezpieczeństwo tego systemu. Pamiętajmy, że to jest system, który z punktu widzenia bezpieczeństwa biznesu też jest takim systemem krytycznym, bo jakikolwiek wyciek danych z tego systemu, upublicznienie tych informacji wewnętrznych, no mogą bardzo źle rzutować na wizerunek organizacji. Czyli przede wszystkim poufność, takie upewnienie się, że system jest odporny na znane podatności, że nie wyciekną z niego dane w jakiś prosty sposób, że jest dostępny. To jest też rzecz trudna do spełnienia, ponieważ system musi być anonimowy, czyli my nie możemy zakładać jakiś kont użytkowników i żądać, żeby pracownicy logowali się do tego systemu swoimi kontami. On musi być dostępny anonimowo, ale jednocześnie powinniśmy ograniczyć takie ryzyko, że do tego systemu podłączą się jakieś przypadkowe osoby z internetu, jakiś troll internetowy albo jakiś skrypt zatka nam ten system, wysyłając do niego miliony jakichś fałszywych zgłoszeń. No oczywiście ochrona przed manipulacją, przed sfałszowaniem informacji, czyli integralność tego systemu też jest takim bardzo ważnym aspektem. Komunikacja, jeżeli system jest systemem takim webowym, dostępnym gdzieś online w internecie, no to pamiętajmy, że komunikacja z tym systemem musi być w 100% szyfrowana w taki sposób, żeby to bezpieczeństwo było zagwarantowane, żeby nie można było tej komunikacji podsłuchać. I ochrona danych osobowych. Pamiętajmy, że mimo że dostęp do systemu ma być anonimowy i zgłoszenie może być dokonane anonimowo, to w takim zgłoszeniu mogą się pojawić dane osobowe wielu nawet pracowników, więc o to też musimy zadbać, żeby ta ochrona danych osobowych była zagwarantowana, żeby ten system był też systemem takim zgodnym z wymogami przepisów o ochronie danych osobowych. Powinniśmy też ten system monitorować, bo może być tak, że ten system stanie się obiektem jakiegoś ataku, że ktoś, przeciwko komu zostanie dokonane zgłoszenie w takim systemie, będzie próbował na przykład w jakiś sposób uszkodzić ten system albo te informacje w nim zawarte zniszczyć, więc ten system też powinien być systemem monitorowanym z punktu widzenia bezpieczeństwa. Jak Państwo widzicie, nie jest to taki system, który można by było w szybki i prosty sposób wdrożyć. Tych wymogów technicznych i wymogów takich związanych z bezpieczeństwem jest wiele, więc warto to na pewno przemyśleć, warto to sobie wziąć do serca i jeżeli jest taka potrzeba, to zrobić to z głową. I to tyle. Mam nadzieję, że ten temat związany z samą dyrektywą i z wymaganym przez nią systemem dla sygnalistów udało mi się przynajmniej częściowo Państwu przybliżyć. Jeżeli mielibyście jakieś pytania z tym związane, to zachęcam do kontaktów na jeden z dostępnych tutaj na ekranie sposobów, czyli bezpieczny kanal sygnalisty.pl, zakładka kontakt, tam jest taki formularz, przez który możecie się Państwo skontaktować, zwłaszcza w tych tematach związanych z samym systemem dla sygnalistów, z dyrektywą. To jest strona, której jestem autorem, jednym z twórców tej strony. W ramach niej rozwijamy też taki system dla sygnalistów, który już w tej chwili jest gotowy. Możemy go udostępnić do testów, jeżeli ktoś byłby zainteresowany wdrożeniem. Zachęcam też do subskrypcji newslettera w serwisie opensecurity.pl. Jeżeli gdzieś tematy cyberbezpieczeństwa, bezpieczeństwa informacji Was interesują, to jest to taki kanał, przez który ja też udostępniam różne treści związane z tymi zagadnieniami. Jeżeli ktoś by chciał taki bezpośredni kontakt ze mną nawiązać, to również przez portal LinkedIn, jako Jakub Staśkiewicz tam występuję pod tym linkiem, który widziany jest tutaj na ekranie. I to na ten moment tyle. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do usłyszenia przy jakiejś kolejnej okazji.